O, Ewunia za robotę się wzięła. Kwiatki tutaj u mnie będzie sadziła, opienieczki wozi, ziemię. Tylko Ewunia, tu ma być ładnie wszystko zrobione. Bo nie daj Boże, że ktoś cię tutaj tylko nie pochwali, to zobaczysz. Ktoś przyjdzie i powie, że Jerzy tutaj brzydko ma zrobione. No i koszy moje, wszystko co znajdzie, to wszystko na kwiaty, nie? Skrzynki też powynosiła. Co dziury robisz, a po co? Ewcia.
A żeby woda zlatywała.
A, woda, żeby zlatywała, no dobrze, no.
No.
Ja myślałem, żeby mia miały czym oddychać.
Tak.
No już jakie piękne kwiaty, nie? A jakie tutaj u mnie posadzisz?
E, cynie i te. A tam mam trochę tych kwiatów. Że ten. Że e, jak zakwitnę, to będziesz wiedział jak.
No, to bierz, bierz i sadź, syp z ziemię i sadź szybciej.
A co, tobie się spieszy?
No bo dzisiaj nie wyrobisz się.
No to co?
No.
Jutro też jest dzień.
No ale to jutro to mogą się nie przyjąć te kwiaty, nie?
Aha, to tylko,
Trzeba szybko sadzić i
to tylko dzisiaj się przyjmuje, tak?
jutro koledzy przyjdą, to chcę, żeby było tu już ładnie wszystko zrobione.
Jakie koledzy, jakie koledzy?
No przyjdą, no.
A to
Koledzy to nie koleżanki, koleżanki to nie przychodzą.
ty myślisz, że ja y, sadzę dla twoich kolegów?
No wiem, że dla mnie to robisz, nie?
Nie, ja robię, żeby było ładnie.
No w moim ogrodzie, tak?
Tak, w twoim ogrodzie.
No zobaczymy, czy ktoś mnie tutaj pochwali, że mam tak ładnie, czy nie, nie?
No nie wiem.
Zobaczcie, jak Jerzy posadził, jakie piękne kwiaty.
Ciebie to zawsze wszyscy chwalą. Piękne komentarze piszą. <laughs> No.
No bo chwalą, bo lubią.
No.
Jerzego to <laughs> kobiety lubią, bo pracowity się stara, widzą.
Nie no tak, no.
Takich jak ja to mało jest takich.
Nie no.
Takiego jak ty, to po, y, ten. Ze świecą się nie znajdzie. Jeden na tysiąc taki facet się y, znajdzie.
Albo na parę, to ja myślę, że na parę tysięcy, nie na tysiąc, nie?
Aha. No to widzisz.
No i posadzimy. To jeszcze musisz tutaj z kilka taczek przywieźć tej ziemi, nie? Bo to będzie za mało, tak czuję, co?
No raczej chyba tak.
To te z folii będziesz te kwiatki te sadziła?
To tylko te, bo tu jest taki kosz,
No.
i żeby on nie ten, tak szybko nie zgnił i tam folię kładę.
No ale fajnie będzie, nie? Tutaj. Tylko trzeba by było jeszcze te gałęzie tutaj przyciąć, nie?
No, się rozrosły te twoje drzewa.
No.
<laughs>
I króliki już teraz ich nie ten, nie obgryzają, nie?
No posłucha.
Co mieli, to obgryzły, nie?
Tak.
Ewunia to pracowita kobieta.
Pewnie, że pracowito.
Najlepiej to ze wsi kobietę wziąć to.
Kogo?
Ja mówię, najlepiej to ze wsi kobietę, bo ze wsi to pracowite, nie? Chociaż, nie? No ale trochę i w mieście mieszkałaś, nie?
No, mieszkałam dwadzieścia lat.
No, o dwadzieścia lat, o to dużo.
No.
Ale, ale na wsi tutaj z Jerzym to chyba tobie najlepiej jest, nie?
Tak.
Zadowolona, chociaż masz co robić. Głupoty ci do głowy nie przychodzą, bo tak to by zaraz ci głupoty przychodziły.
Ja, <laughs> jakie głupoty. Baba zaraz.
Dobra, Ewunia, rób, rób.
No, jeszcze coś powiesz, to jeszcze zaraz twoim szpadlem to przez głowę.
Ja tam się nie wtrącam, bo bym tobie pomógł, ale jak pomogę, to zaraz powie, że to źle, a tak jak ten, to będzie wszystko na ciebie, nie?
A.
No, staraj się, staraj, Ewunia, no. Dobrze, idę tobie ten wody przyniosę, bo gorąco, nie? A dzisiaj to zobaczcie, jaka piękna pogoda.
No dzisiaj pięknie.
No. Gorąco, trzeba Ewuni wody przynieść. Ze studni przynieść?
Tak, takiej zimnej.
Dobrze, to idę, wiadro całe wezmę, tobie przyniosę, to chyba wystarczy, nie?
Chyba tak.
No, dobra, idę.